Wow, tu taki Bonzo, legenda internetu. Idzie dalej, tego typu. Właśnie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Wow, wow, wow. To jest to, tego typu. Trzeba być twardzielem, nie mięczakiem tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu. Właśnie. Tutaj taki Bonzo, legenda internetu mówi, idźcie do przodu, ja idę do przodu. Widzicie, tyle lat jestem na YouTubie, ile wlezie w tego typu. Nikt mnie nie wystraszy, nie wystraszy mnie, fuj, ani nie będzie nastraszał mnie. Tu taki Bonzo, legenda internetu idzie do przodu. Zobaczcie, tyle lat jest na YouTubie i na kanale tego typu od roku 2012 roku. Właśnie, to jest to. Rozpierdałem cały system tego typu. Trzeba myśleć główką tego typu. Lepsze frajerzy mogą mnie cmoknąć w dupę tego typu. To jest właśnie to, co zawsze mówię. Trzeba być mięczakiem czy twardzielem? Oto jest pytanie. Ja tu lecę tego typu. Zobaczcie, śmigam po całości. Każdy mnie rozpoznaje. Gdzie nie pójdę, czy do sklepu, czy gdzieś na mieście. Tego typu. Widzicie, to jest właśnie to. To trzeba zapracować na to wszystko, a nie odpierdolić numery tego typu. Właśnie, to jest to. Taki Bonzo, legenda internetu leci po bicie tego typu. Trzeba zastanawiać się, co z czym się je. Niektórzy startują chujowo. To jest właśnie to. Tu taki Bonzo, legenda internetu idzie małymi kroczkami i zapierdziela ile wlezie. Nikt tu jego nie zatrzyma. Tego typu. To jest właśnie to. Zawsze tłumaczę. Trzeba myśleć poważnie, bez jaj tego typu. Właśnie, to jest to. Trzeba trochę się zastanawiać, co, jak tego typu. Frajerzy, gimbusy i inne rzeczy są chuje i inne rzeczy tego typu. To są ludzie, którzy zazdroszczą popularności tego typu. To jest to. Trzeba myśleć trochę, trzeba się zastanowić, ile wlezie. To jest to. Taki Bonzo, legenda internetu. Jak Kuba rozpruwacz, rozpruwa was, fuj, tego typu. Trzeba iść do przodu, widzicie, to jest to. Ja idę sobie powolutku. Ja tu mam studio zajebiste i zapierdalam ile wlezie. To jest właśnie to.
Właśnie tu taki Bonzo, legenda internetu, przekazuje wam mądrości, ile wlezie, a wy macie na to wyjebane jak skurwysyny. Jebać was, ja widzę to, jak wy macie wyjebane na to wszystko, bo jesteście leszczami, ja pierdolę, to jest to, trzeba się zastanowić, co z czym się je. Ja tyle lat, w 2012 roku do dziś, przeliczcie sobie na rękach, na palcach, ile jestem, nikt mnie nie rozjebał. Te leszcze, którzy tu mnie straszą, niech się pierdolą w dupę tego typu, mogą mi tu upierdolić, tu chuj tego typu, bo tu twardy Tiger Bonzo jest i będzie do końca życia tego typu. Ja jestem twardzielem, ludzie są mięczakami i umiem tutaj ustawić się pionu. Taka jest prawda. Weźcie, ogarnijcie tu wszystko tego typu. Właśnie to jest to, co zawsze mówię. Trzeba podejść mądrze, a nie jako chujowy tutaj ludzie tego typu. Widzicie, to jest właśnie to, co zawsze tłumaczę. Trzeba trochę myśleć, kurwa, główką, nie dupą. Dupą jest łatwiej myśleć, jeździć po asfalcie jako frajerzy tego typu właśnie, a ja lecę dalej. Tu sobie studio zajebiste zrobiłem, fuj. Trzeba się zastanowić i myśleć trochę i podejść do wszystkiego poważnie. O, taka jest prawda, tu takie bonzo leci pobicie tego typu. Zapraszam na mój kanał, taki bonzo short tego typu. Właśnie, to jest to. Trzeba myśleć i podejść wszystko na poważnym trybie tego typu. I nie być leszczem, małolatem, limbusem, inne rzeczy, bo chujowo to podejdzie tego typu.